Rybcium, pypcium, dzień dobry. Mamy styczeń, mamy piątek trzynastego. Wspaniała data, wspaniały dzień. Ale też i pogoda jest naprawdę ładna. Jest siedem stopni. Wcześniej trochę padał deszcz, teraz się uspokoiło. Próbuję dzisiaj troszeczkę polatać za okoniem. Zobaczymy. Styczniowe łowienie na pewno jest trudne, chociaż pamiętajmy, że tegoroczna zima różni się diametralnie od chociażby tej zimy zeszłorocznej, tak więc ciężko powiedzieć tak naprawdę, czego się spodziewać. Trzeba popróbować. Myślę, że plusem tej pory roku, a są plusy, <laughs> jak się okazuje, jest chociażby to, że roślinność jest znacznie mniej gęsta, dzięki czemu można się trochę poprzedzierać. Spacerek zawsze na plus. No i dobra. W tym miejscu niestety może być dużo zaczepów. No nic, spróbujmy. Zobaczymy. Dzisiaj troszeczkę speed fishing. Nie mam za dużo czasu. Wiem, że pośpiech jest złym doradcą, zwłaszcza zimą, no ale co zrobić? Jest jak jest. A mnie najbardziej cieszy sam fakt, że mogę być nad wodą. Oho, był zaczep. A jeśli jakaś ryba do tego wpadnie, to będzie pełnia szczęścia. Dobra. To miejsce jest fajne, ale raczej nie na tę porę roku, raczej na wiosnę. Tak więc wędrujemy. Jest tutaj trochę ścieżek wydeptanych przez ludzi, ale też jest masa bobrowych szlaków, co z jednej strony pomaga, a z drugiej strony może mnie wywieźć na manowce. No ale tak jak mówię, chcę wykorzystać tę szansę, którą daje właśnie zima i troszeczkę pozwiedzać.
O, no i wspaniale. Piu. Łatwo nie było. Z tego miejsca jeszcze nie łowiłem, więc kto wie. A przed chwilą w tamtym miejscu widziałem atak. Nie mam pojęcia, co to mogła być za ryba. Ale coś się dzieje. Widzę, że woda nie śpi zupełnie. A. Na pewno nie był to atak patyka. Patrz tu. Aj, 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 nie wiem, czy nie miałem brania. Nie wiem, czy nie miałem brania w opadzie. Ale widzę tam też zatopioną gałąź, więc nie wiem, czy po prostu przynęta nie zsunęła się po gałęziach. To moje pierwsze wyjście w tym roku. I tak jak mówię, nie spodziewam się żadnych spektakularnych efektów, ale no, to było branie. To po prostu było branie. Dobra, ale wygląda na to, że ryba się nie zdążyła pokłuć. Więc jeszcze jest nadzieja, tylko Holender jasny, strasznie ciężko z tego miejsca oddać rzut. O, świetnie. Ech, oczywiście niestety spróbowałem rzucić możliwie jak najbliżej tej gałęzi, gdzie stała ryba. No i oczywiście zaczep. Ech, no nic. Narobiłem rumoru. Tak więc to miejsce póki co mogę sobie odpuścić. Uff, dobra, kolejne miejsce. Nie wiem, czy to będzie widać, ale mniej więcej ten zbiornik właśnie tak wygląda. Wszędzie mnóstwo drzew i gałęzi na dnie. Więc w sumie jeden zaczep to i tak naprawdę fantastyczny wynik.
Nie, niestety w poprzednim miejscu znowu urwałem przynętę, więc póki co dwa zero, a nawet trzy zero dla ryb. Ale nie poddaję się jeszcze. O, tutaj już będzie bardzo, bardzo ciężko. To jest to najprawdopodobniej ostatnie miejsce w tym zbiorniku, gdzie będę mógł w ogóle oddać jakikolwiek rzut. No ale nie ma tego złego. Przynajmniej teraz wiem, że da się dojść w to miejsce. Ech, dobra. Idę stąd. Chętnych do współpracy brak, chociaż miejsce jest naprawdę fajne. No ale nic, nic na siłę. Tylko jedno branie. Niestety nie dogadaliśmy się. Dobra, na dzisiaj koniec. Niestety nie udało mi się przechytrzyć zimowych ryb, ale na pewno będę jeszcze próbował. Pewnie następnym razem wybiorę się w jakieś inne miejsce. Rybcium pypcium. Część druga. Kolejny dzień. Kolejne zimowe starcie. Zobaczymy, czy zostanę pokonany, czy może jednak uda mi się coś wyłuskać. Nie wiem, czy będzie to widać, ale ta połowa zbiornika jest pokryta taką cieniutką warstwą. To nie jest lód, to jest taka jakby kasza, tak, ale na pewno będzie mi przeszkadzała w łowieniu. Ale na szczęście druga połowa jest czysta. Tak więc zbiornik jest mały, a mam do dyspozycji jego połowę, <laughs> więc pole manewru bardzo ograniczone, ale to nieważne, próbujemy. Dzisiaj jest dużo chłodniej niż było poprzednim razem. Wtedy było siedem stopni i było w zasadzie bardziej wiosennie niż zimowo. Dzisiaj są tylko dwa stopnie. W nocy spadło trochę śniegu. O. <laughs> Nie wiem, raczej na pewno nie będzie tego widać, ale właśnie przed sekundą w tym miejscu, gdzie woda pokryta jest kaszą, e, zimorodek zanurkował i tuż spod tej kaszy wyciągnął małą rybkę, czyli drobnica siedzi gdzieś przy powierzchni. Dzisiaj oczywiście też na lekko. Mała tanta, cztery centymetry, dwugramowa główka, więc powolny opad, bardzo powolne zwijanie.
Póki co królową dzisiejszego wyjścia jest moczarka. Nie wiem, co to się dzieje, ale przed chwilą przy tamtym drzewie, tam widać, jak drzewo wchodzi do wody i dokładnie przy nim przed chwilą coś bardzo się chlapnęło. I teraz powiem szczerze, że trochę zgłupiałem, bo poprzednim razem, kiedy byłem, to jedyne branie, jakie miałem, to było branie bardzo płytkie. Ryba żerowała ewidentnie tuż przy powierzchni. W sumie temperatury w ciągu ostatnich dwóch tygodni były bardziej wiosenne niż zimowe. Może i rybom się pomieszało wszystko. Dobra, zmiana miejsca i zmiana kołowrotka. Z niewyjaśnionych przyczyn przypon fluorokarbonu przepiłował się, a że miałem przy sobie drugi kołowrotek już przygotowany, to wolałem po prostu założyć drugi kołowrotek. Mam na nim plecionkę o tej samej grubości. Zawsze noszę ze sobą dwa kołowrotki. Wiem, że brody chodzą po ludziach. Nie wiem, czy to widzieliście. Spław jakiejś ryby przy samej powierzchni. Może faktycznie rybom wydaje się, że mamy przedwiośnie. Dobra. <laughs> Tylko mi nie spadnij, tylko mi nie spadnij, bo się wścieknę. <laughs> Chodź, chodź, nawet ci podbiorę, nawet ci podbiorę. O, fantastycznie. <laughs> O matko. Aż muszę szczypce wyjąć do ciebie. Taki żeś głodny. Taki żeś głodny. Proszę bardzo. Ale zeżarł ładnie, trzeba mu przyznać. No. Doczekałem się. <laughs> Oczywiście nie jest to gigant. Okoń jest mały, ale wymiarowy. Brzuszek pękaty, a jak? No, a wziął, tak, muszę przyznać, że konkretnie. Nie certolił się. Puknięcie było bardzo wyczuwalne. Nie miałem żadnych wątpliwości, czy to branie, czy coś innego. Piękne kolorki masz. No. No i jest. Pierwszy okoń w tym roku, czyli jednak wytrwałość popłaca. Zmykaj.
Teraz znajduję się w płytszej części zbiornika. Tutaj woda nie ma więcej niż jeden metr głębokości. No i proszę. Dobra, na sam koniec jeszcze zmiana taktyki. Założymy czerwoną przynętę. Przed chwilą wyciągałem z wody moczarkę i widziałem, że spłoszyło to właśnie całkiem pokaźną ilość drobnicy, która rzeczywiście ustawiona jest tuż przy powierzchni. Niestety, nie wiem, czy to będzie widać, ale tam jest taka linia właśnie, która oddziela czystą wodę od tej kaszy, która niestety nie rozpuściła się zupełnie, więc uniemożliwia mi to oddawanie dalekich rzutów. Ryby ewidentnie tutaj są, a skoro drobnica jest tutaj skoncentrowana, to i powinny być tutaj jakieś drapieżniki. Uff. <laughs> Powiem <laughs> Ajajaj. No to tego się kompletnie nie spodziewałem. Chodź tutaj, dzikusie. <laughs> Tego pana się kompletnie nie spodziewałem. <laughs> Ale rzeczywiście, rzeczywiście stał tutaj w tym miejscu, gdzie jest zgromadzona drobnica. I jak tylko zmieniłem przynętę z tanty na czerwonego robaczka, w zasadzie ten czerwony robaczek to jest przynęta na dropshota, ale ja ją zakładam po prostu na czeburaszkę. Rzuciłem raz, wydawało mi się, że miałem branie i w drugim rzucie już zameldował się taki oto szczupaczek. I też powiem wam, że do ospałych to on nie należy. O, nie wiem, czy to widzieliście. <laughs> Właśnie tam dalej się jeszcze spławiła jakaś ryba. Chyba faktycznie rybom się też wszystko pokićkało. Nie da się postawić znaku równości między tą zimą, która była poprzednio, a zimą tegoroczną. Ryby rzeczywiście zachowują się tak, jakby to było przedwiośnie, a nie środek zimy. No i tyle na dzisiaj. Wnioski. Trzeba przy odpowiednich warunkach atmosferycznych znaleźć odpowiednie miejsce, wybrać odpowiedni czas, odpowiednią przynętę i jeszcze odpowiednio ją poprowadzić. Tylko tyle. <laughs> Bardzo lubimy schematy, bardzo lubimy powtarzalność, ale jak widać, trzeba się dostosowywać na bieżąco do ciągle zmieniających się warunków. Tak więc jedyne, co nam pozostaje, jak zawsze, to być nad wodą, próbować walczyć do końca. Tak więc dzięki za dzisiaj. Mam nadzieję, że niedługo znowu zobaczymy się nad wodą. Połamania. Do zobaczenia.